Witam serdecznie, Konrad Raniewicz, Agencja Smolar. Przed nami wielki finał kawowej loterii Shell. Już za chwilę poznamy laureata nagrody głównej, czyli Mini Coopera S E. Na Państwa ekranach pojawiają się parametry dzisiejszego losowania. Ja przystępuję do wpisania zakresu Państwa zgłoszeń. Wybieram teraz plik, z którego będziemy losować. Zaznaczam dane, które za chwilę Państwo zobaczycie. I przystępujemy do losowania nagrody głównej. Laureatem nagrody głównej jest numer porządkowy pięć tysięcy sześćset czterdzieści sześć. Numer telefonu to sześćset trzy, końcówka pięćset dziewięć. Numer kodu promocyjnego to sześć E C trzy cztery A C dwa siedem U G siedem. Laureatem rezerwowym nagrody głównej jest numer porządkowy dwadzieścia tysięcy sześćset dziewięć. Numer telefonu to pięćset siedemnaście, końcówka sześćset sześćdziesiąt trzy. Numer kodu promocyjnego to R sześćdziesiąt dwa E E trzydzieści dziewięć G T dwadzieścia dwa Y. Laureatom serdecznie gratulujemy. Państwu dziękujemy za udział. Zachęcamy do odwiedzania stacji Shell oraz do udziału w kolejnych promocjach. Do zobaczenia.